Płetwal błękitny przekraczający 30 metrów długości i ważący do 100 ton jest największym stworzeniem, jakie kiedykolwiek żyło na Ziemi.
100 feet long and 100 tons, the blue whale is the largest animal ever to live on the earth, surpassing any dinosaur.
Halo, cześć, siemano, witam wszystkich. Dzisiaj nie będziemy w nic grać. Porozmawiamy sobie natomiast na temat pewnego osobnika, który zalazł mi za skórę ostatnio. Co prawda wiem, że przy jego masie wejście pod cokolwiek to jest rzecz granicząca kurwa z absurdem, ale no cóż, tak się stało. Łukaszek Wiśniewski, bo o tym tytanie intelektu mówimy, jest osobą, można powiedzieć, dość dobrze znaną w kręgach, nie wiem, patologii YouTube'owej, czy jakby to powiedzieć, wśród najcięższych spierdolin polskiego YouTube'a.
Kawał złamanego chuja jesteś! I wypierdalaj stąd, ty psie! Do budy, karaluchu!
Dobra, Łukaszek, słuchaj mnie. Ty nie dość, że jesteś człowiekiem, który jest kompletnie nieznośny, nie masz nic mądrego do powiedzenia na tych filmach, traktujesz wszystkich swoich widzów jak totalne gówno, nikogo, absolutnie nikogo nie szanujesz, wymuszasz szacunek i posłuszeństwo na obcych widzach, każesz wszystkim przestrzegać jakiegoś idiotycznego regulaminu, który sam spisałeś. Skąd te wszystkie twoje mądrości wyszły w tym regulaminie, to można się tylko domyślać. Nawet kurwa wiem, skąd one pochodzą. Człowieku, weź ty się ogarnij, weź się pierdolnij najlepiej w ten pusty łeb, albo nie, raczej nie, o, to nie jest pusty łeb. To jest łeb, w którym jest tyle tłuszczu, że nie pozostało zbyt wiele miejsca na mózg i stąd te wszystkie wystrywy, które wrzucasz do internetu. Tak, to jest na pewno to. Już nie mówię o całej tej dramie z Lubię stare gry. Już nie mówię o tym, jak żałosne jest to, że <laughs> wybrałeś sobie nazwę Lubię nowe gry TV Live, a jeszcze grasz w jakieś stare gówna tam. To już jest całkowicie poza konkursem, nie? To już jest...
No po prostu kurwa, no nie!
I co, tobie się wydaje, że to, że ty nagrywasz z lepszą jakością, to znaczy, że jesteś, nie wiem, kimś lepszym? <laughs> Lepszym ode mnie? No dobra, no to zobaczmy, jak wygląda jakiś twój film przykładowy i porównajmy go z moim. Dobra, tak 30 sekund powiedzmy. I teraz mi powiedz, że ty masz prawo do tego, żeby innych nazywać chujami, wieśniakami pierdolonymi i że ci ludzie, którzy są lata świetlne od ciebie, jak chodzi o czystą, kurwa, wartość ludzką, mają zjebane kanały. Dobrze, Łukaszku, to ty teraz weźmiesz, pousuwasz wszystkie wpisy, na których mnie obrażasz, pousuwasz wszystkie streamy, na których obrażasz kogokolwiek, ładnie przeprosisz każdego i nagrasz przeprosinowy filmik.
Oraz wszystkie filmy.
Jeżeli tego nie zrobisz, no to będziemy gadali inaczej.
Ja ci nie będę więcej powtarzał, mówię.
Normalnie nie marnowałbym na ciebie czasu, ale po prostu nie, po prostu kurwa nie. A teraz chciałbym podziękować wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja i do zobaczenia w następnym filmie. Nara!
Chuja cię nie przeproszę.
This is gonna be sweet.
Halo, cześć, siemano, witam wszystkich. Jak pewnie zauważyliście, nagrywam drugi film o tym, który zamiast nagrać filmik z przeprosinami, postanowił dalej mnie szkalować w internecie.
Pedale.
Gościu postanowił nagrać 3 filmiki zatytułowane 10 ostrych jak maczeta tekstów o VALDY GRA. Już nieważne, że ja nie jestem Waldi, tylko Waldy. Chłopaczek sobie postanowił wykorzystać program, który się nazywa Bluesgator. Połączył to z Iwoną, wersją demo, powrzucał jakieś grafiki. No i oczywiście standardowy punkt, jak chodzi o Łukaszka. Zaczął mi jechać po tym, że mam słabego kompa. On chyba myśli, że to, że ma lepszego kompa, w cudzysłowie, od kogoś innego, czyni go kimś wspaniałym. On się czuje wtedy lepszy. Już tam chuj z tym, że niczego w życiu nie osiągnął, że kompletnie kurwa niczego nie potrafi, że wygląda jak wygląda, czyli jak stary radziecki silos na olej. Już chuj z tym, że wszyscy się z niego śmieją. Gdzieś od okolic 2009-2010 roku, kiedy zaczął nagrywać swoje filmy i umieszczać je w internecie, człowiek, który ma 33 lata, mentalnie ma 9 lat. On nie rozumie tego, że sprawia mi wielką frajdę, wrzucając takie rzeczy, robiąc z siebie totalnego idiotę po raz kolejny.
Jesteś skończony. Jebany pedale.
Przecież on wszedł na naszego Discorda, wygenerował zaproszenie i wkleił adres tego linku do opisu swojego filmu. Czy wy to rozumiecie? Jakim sposobem rozumowania kieruje się ten człowiek? Ja nie i mówiąc szczerze, nie chcę próbować tego zrozumieć nawet. Teraz chciałbym coś powiedzieć do Łukaszka. Słuchaj mnie, dzieciaczku. Nie wiem, kto cię wychowywał, ale naprawdę spierdolił tę robotę. Jesteś człowiekiem, który wyzywa ludzi za to, że mają jakieś słabe sprzęty, podczas gdy wszystko, co masz, zostało ci podłożone pod ryj przez twojego tatę, któremu serdecznie współczuję utrzymywania takiego tłuszcza jak ty. Ja staram się podejść do ciebie możliwie kulturalnie, na ile oczywiście ta sytuacja pozwala. Mógłbym na przykład pójść twoją drogą i zacząć nazywać cię, nie wiem, najgorszą Pamiętasz, jak kilka lat temu hajlowałeś na jednym ze swoich filmów? Dostałeś za to wyrok, więc jeśli możesz, nie podskakuj do mnie, bo tym razem pójdziesz siedzieć za wszystko, co na kogokolwiek, kiedykolwiek powiedziałeś. Łukaszu, zapamiętaj, od teraz jesteś na moim radarze. Wsiadłem ci na tę tłustą dupę i będę po niej jeździć, aż całkowicie nie znikniesz z internetu. Od dzisiaj będziesz miał zgłaszany każdy kanał, czy to na YouTubie, czy to na Twitchu, CDA, na Chomikuj, gdzie rozpowszechniasz pirackie gry, a innym ludziom to wytykasz. Znajdę cię w każdym miejscu internetu, gdzie się pojawisz i wszędzie będziesz miał bana. Nigdy się z tego nie wygrzebiesz. No chyba że nagrasz filmik z przeprosinami. Tym samym chciałbym podziękować wszystkim za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Nara!
The B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.